Tymczasem magnezja już na dłoniach Sławka Toczka. A Robert Szczepański zaczyna ładowanie adrenaliny. Obaj wystąpią w drugiej parze na schodach płaczu.
Równo, raz, równo, równo, raz, równo, trzy, równo, cztery, równo, pięć, biegasz, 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 już, już, nogi i tak, raz, nogi szybko, tak jest, bardzo dobrze.
Jakże niebezpiecznie zachwiał się bydgoszczanin. Omal nie spadł ze schodów, tak jak Kowalczyk w Międzyzdrojach. Wykorzystał to małe i on jest teraz minimalnie szybszy.
I pięć, chodzisz, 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 on jest słabszy w tym ciężarze, mocno, mocno, obie nogi, raz, pięknie, równo, i tak, i dwa, pięknie, pięknie, prostuj się, trzy, pięknie, dawaj mocno, mocno, mocno!
Toczek skończył. Na dwóch poprzednich zawodach brakowało mu sił albo sekund, a teraz, jak w przysłowiu, do trzech razy sztuka i jest na górze. Czas Sławka bardzo dobry, czterdzieści trzy i sześć dziesiątych sekundy. Robert uzyskał niemal dokładnie czterdzieści osiem sekund, też pobił rekord życiowy.